Witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku, chyba piątym, albo którymś tam, nie wiem, nie umiem liczyć, nie pamiętam. Będziemy tutaj walczyć ze scrap animatronikami, na to wychodzi. Hold right to reach the... O nie! To jest ładowana latarka. Hell nah! Exit to surface generator room. Ja nie mam pojęcia, co my tu mamy zrobić. A to się świeci od... Ja już go tam słyszę. Ja mam go po prostu... On, a to nie, to ja myślałem, że on biegnął. On tam idzie. Tam go widać trochę. My też tam musimy iść generalnie. To my musimy włączyć generator. Tak obstawiam. What's up, can I have you lost ID card? So if you want to come take mine every time you have to get in here. O! Nie ucieknę mu. On mnie złapie, on mnie złapie, on mnie złapie, on mnie złapie. Fuck. Ech, no tak, zaczyna się. Jak ja kocham tą grę. Ona mnie niszczy psychicznie, tak szczerze. Pieprzone zagadki. Bo tam było coś. Czemu on się obrócił? No on idzie tam cały czas, gdzie ja chcę iść. Coś się świeci.
It has been years since I got.
Chyba nie chciałem tego robić. Pozwólcie, że ja będę sobie chodził bez latarki. A jak już będę miał użyć nią, tak ledwo, ledwo.
Czego jest ten klucz? To jest dobre pytanie. Muszę mieć ID card, a nie klucz. Jestem chyba w dupie. Chyba nie. Gdzie on idzie? Już sam nie wiem. Chciałem użyć ten klucz. Póki co nic nie widziałem do użycia z kluczem. Ale mam tu... Strasznie mi to FPS-y spadają. Nie wiem, o co chodzi. Okej, jestem na początku. Ta paleta się podniosła, co tu? Oczywiście, że nie. Dobra, a może ten klucz jest do tego ziomeczka, co tam był na biurku. Gdzie on był? Gdzieś tu chyba. Albo jednak nie tu. Gdzieś on generalnie tutaj był. O, tu. Okej, jednak to nie do niego. Ale tu jest coś, do czego potrzebuję młotka. To po co mi jest klucz? Czy on może tu nie krążyć? Is the button drawer, but is stuck. I'm going to look for my crowbar. I must be on someone's desk. Okej, czyli musimy znaleźć łom. I ten łom jest na kogoś biurku. A teraz weź, znajdź ten łom.
O, okej, to było szybsze niż jak myślałem. Okej, mamy ID card. A tamten klucz się na pewno przyda do czegoś. Otwieraj. Tutaj. Tu potrzebuję ten klucz. Póki wiem, gdzie on jest. Weźmiemy go. I od razu tam pójdziemy. On tam jest. On idzie tu. Dobra. Cyk. Co my tu możemy zrobić? Czy my cokolwiek tu możemy zrobić? Aha, to jest narysowane coś. A pierwszy Fazbear, potem animatronic, 3 jakaś pigułka, 4. Prąd. Tu też sobie możecie poczytać. No dobra. Ale skąd ja mam ci wziąć pigułkę? I co ja mam tu zrobić? Chodzi na to, że najpierw będę musiał tamto zrobić, bo tu będę musiał mieć tą pigułkę. Tu wchodzi. On tu wchodzi. Nie zobaczy mnie tu, prawda? Będę musiał nią... He? Nie rozumiem. No dobra, generalnie muszę znaleźć gdzieś pigułkę. Nie mam pojęcia gdzie, ale na razie nie chcę stąd wychodzić, bo tu jest ten ziomeczek.
Dobra, chyba poszedł. Teraz chyba mam to zrobić, tak. I jak ja mam to zrobić? O, okej, rozumiem. Trzy razy różowe. Nie idź tu, nie idź tu, nie idź tu, nie idź tu, nie idź tu. Proszę. A to chyba jednak nie były pigułki, tylko baterie. Nieważne. Różowy, czerwony, niebieski. O Boże, weź to znajdź. Niebieski musi być na górze. To wygląda jak to, ale to nie jest to. To też nie to. To jest niebieski. To też nie to. O, tu będzie dużo kombinowania. Co wymyślili jakieś kuźwa skrzynki z milionem baterii. Nie. To musi być na środku różowe. To wygląda jak to. To może być to. Okej, działa. Teraz trzeba iść do innych. Gdziekolwiek one były. Bo tak średnio pamiętam, a tu mam jakieś low FPS. Bynajmniej wiem, że one chyba były wszystkie tak na brzegach. On rozwalił tą paletę. Ewidentnie mu się nie podoba. Czerwony, zielony, czerwony to jest niebieskie. Różowy, niebieski, zielony. Różowy, niebieski, zielony. Różowy, niebieski, zielony. To jest tu. O.
To nie było tam. Muszę go obejść naokoło. Fuck. On jest teraz tam. Niebieski. Różowy, zielony. Niebieski, różowy, zielony. To jest to. Okej. Czerwony, niebieski, różowy, różowy. To nie to. To jest to. Dobra, mamy to. Jest kolejny komputer. I ile ich w ogóle jest? Bo to jest też dobre pytanie. Tu jest kolejny. Zielony, niebieski, zielony. Ten. Do zielonego. Niebieski, żółty, różowy. Niebieski, żółty, zielony. A, niebieski, żółty, zielony. Niebieski, żółty, zielony? Tak, niebieski, żółty, zielony. Do czerwonego? Oj. No! No, gdzie jest paleta? No! No! Gdzie jest paleta? To! Nie! Nie! Ale z tą jedną paletą to się odjebał. Sam sobie zajebałem. Nie wiem jakim. Żółty, zielony, czerwony. Żółty, zielony, czerwony to będzie ten. Tutaj. Niebieski, żółty, żółty. Niebieski, żółty, żółty. Wait, będzie to? Może być to, tylko to w drugą stronę jest. Okej.
Idź sobie stąd. Idź stąd. A on tam jest. Okej. Niebieski, żółty, czerwony. Niebieski, żółty, różowy. Niebieski, żółty. To będzie ten. Okej, czy teraz działa? O. A teraz działa exit. O. Tam nie chcemy iść. Tylko ja nie mam otwartego tamtego pokoju. A to tak po prostu ucieknę? To jest chyba inny ending, tak mi się wydaje. I guess. Ło! A było low FPS-ów. No well, uciekłem. Interesują mnie te wenty. Okay. Aha, bo tu już jest od razu nowa miejscówka, tak? O. Tak, to już jest nowa noc. Music Man. Dobrze, to dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. No i widzimy się w kolejnym, gdzie będziemy przechodzić wenty i tak dalej. Nie wiem, co tu mam zrobić. No dobra. No.